Dzień dobry.
Witam, po ile te rowery?
Znaczy tak. Niebieski. Nowe hamulce. Duża przerzutki. Opony 15. Srebrny. Dobra hamulce. Duża przerzutka. I opony 16. Co daje nam średnio 3 razy szybciej z górki. Ale niebieski hamuje szybciej.
Jakie prędkości osiągają?
To znaczy, ten z górki przy więcej przerzutki dawał radę średnio z 50 na godzinę. Całkiem dobrze. Gdzie ten 2 lata temu jechał niewiele gorzej, ale więcej nie mógł, nawet z górki. Także to musisz pan sam zdecydować. Niewiele mogę pomóc.
Znaczy, że srebrny lepszy?
Na 100 km niebieski spala gdzieś 200 kalorii, może więcej. Srebrny pali na 100 km gdzieś 500 kalorii. O, więcej jest, no i szybciej, o, oczywiście.
Czekaj, jak ja jeżdżę 50 km dziennie, że na srebrnym za będzie 50 to będzie spalę 250, a na niebieskim to będzie za 100 to będzie 200. To nie, to ja chcę mniej spalać, a więcej jechać. To ja bym preferował się na niebieskim.
Tylko weź niebieski.
Ile? 3. 3? 3. 3 co?
Tysiące.
Umowa.
Arasz.
No to... Zaraz, panie, ale... Gdzie tu nie ma hamulców?
Ty gdzie nie ma hamulców?
Nie, to nie, bo...
Ja ze szwagrem wczoraj kleił.
Nie, pan mi odda pieniądze, a ja się zastanowię.
Pana strata.
Ja się jeszcze zastanowię.
Iwan. Mamy kupca. Nie. Nie chcę kupić roweru. Przyjeżdżaj. Z pałą. Nie, nie z matmy, drewnianą młotku. Da. Czekam.
Wie pan co?
Da.
To ja go wezmę.